Cześć, witajcie raz jeszcze, tym razem składna akcja. Na fotelu obok nadal Marcin Gazda z Eleven Sports. No i za chwilkę zmierzymy się, sprawdzimy pamięć. Mówiłeś, że jest dobra, ale krótka.
Tak, to prawda. Czasami pamiętam jakieś bzdurne zagranie z meczu sprzed kilkunastu lat, a, a, a czasami nie jestem w stanie wymienić składu drużyny, którym komentowałem wczoraj, albo czasami zapominam, jak schodzę do sklepu, co miałem kupić.
Mhm. Tutaj myślę, że pomocna, pomocna będzie data danego spotkania, to oczywiście podamy. Słuchaj, szybciutko Ci przedstawię, jak to wygląda. Wylosujesz mecz z czterech kategorii, tak? Mamy takie kategorie jak hity z udziałem polskich klubów, reprezentacja Polski na wielkich turniejach, Liga Mistrzów i Mistrzostwa Świata lub Mistrzostwa Europy. To są te cztery kategorie. Będziesz miał dwie minuty na odgadnięcie, mamy nadzieję, całej jedenastki. Jakby coś się nie udawało, będę pomagał.
Dobra.
Jedna podpowiedź będzie taka ekstremalna, że po prostu od razu będziesz wiedział, o co chodzi. No i co? Możesz podawać zawodników w jakiej kolejności chcesz, ale sugerowałbym jednak idąc od bramkarza, bo to gdzieś ułatwia, ułatwia wyobraźnię.
Tak, tak będzie łatwiej.
To co? Losowan- losowanko najpierw zrobimy.
Dobra.
Ten wielki pomarańczowy przycisk możesz nacisnąć. I za chwilkę zobaczymy, co nam tutaj wylosuje. Numer jeden. Numer jeden, czy to widać? Mam nadzieję, że tak. Numer jeden to będą hity. Tak, hity z udziałem polskich klubów. Jako że robię spersonalizowane składy pod moich gości, to dostajesz skład. Dostajesz mecz Real Madryt trzy do jednego, Wisła Kraków. To jest rewanż trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, rok dwa tysiące czwarty. W pierwszym meczu Wisła przegrywa zero do dwóch.
Dwa gole Morientesa.
W drugim Real wygrywa trzy do jednego i wiadomo, polska drużyna wciąż nie występowała w Lidze Mistrzów. Dobra, to ja sobie tylko ten skład wezmę tutaj na tapet.
Nie jest to najtrudniejsze, ale na pewno o kimś zapomnę, bo to tak jest, że, że wylatuje z pamięci.
To teraz powiedz mi, który skład?
Ale Realu czy, czy, no powinienem Wisły patriotycznie, ale z drugiej strony może Real, bo, bo, bo to jest jednak specjalizacja.
Realu czy Wisły? Który, który wybierasz?
A może oba, czy nie?
Tak. Możemy oba. Mateusz Święcicki postanowił wymienić wszystkie składy, jakie miałem przygotowane na daną <laughs> zabawę i zrobiliśmy dwadzieścia minut i pomylił się chyba w jednym składzie tylko.
Bo święty nie sypia po nocach, tylko on tam dłubie, tak wiecie państwo.
Tak, czyta, czyta składy. To chcesz oba, tak?
Spróbujmy tak, dlaczego nie? No,
Który, który ma się liczyć do punktacji końcowej?
Real Madryt. <laughs> Zróbmy Real Madryt, tak.
Real Madryt. I na rozgrzewkę chcesz najpierw Wisłę, czy właśnie
Real Madryt na, na sam początek.
Real Madryt na początek?
Tak, tak.
Dobra, to ja sobie odpalam stoper.
A zauważyłem, że u Ciebie jest tak, że można wymieniać zawodników, ale czasami ci zawodnicy, których nie ma, znaczy to jest tak, że wymienia się zawodników, jak się nie trafi, to po prostu można jechać dalej, do skutku, tak?
Mhm. Tak, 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 tak. Tylko masz dwie minuty na to, więc wiadomo, jak ci się coś pomyli.
Tak widziałem. Tak wiem. Dobra. Szkoda, że nie mam kartki sam, żeby sobie zapisać, ale okej.
Dobra.
Dobra, może być.
O, jest to jakieś utrudnienie. Dobra.
Tak.
trzy, dwa, jeden.
Czas poszedł.
Real Madryt. Casillas w bramce.
Tak jest.
E, Roberto Carlos.
Tak jest.
E, Paco Pavon.
Tak.
E, Raul Bravo.
Nie.
Helguera.
W pomocy?
Mm, chwileczkę, ilu wymieniłem? Czterech?
Tak.
Czterech. Zidane.
Mm, tak.
Mm, Raul.
Raul.
Ronaldo Nazario.
Tak jest.
Mm,
Środkowy obrońca, prawy obrońca.
e, Michel Salgado.
Tak jest.
Mm, środkowy obrońca, kto tam jeszcze mógł być? E, Mejia.
Nie.
Mm,
Środkowy pomocnik i prawy pomocnik.
Guti.
Też nie.
Solari.
Z ławki. I Guti też z ławki. W środ...
Beckham.
On grał w środku.
No, zdarzało się wtedy.
Na prawej.
E, ilu wymieniłem? Dziewięciu, tak?
Dwóch jeszcze, tak.
Dziewięciu.
pięćdziesiąt sekund za nami.
pięćdziesiąt sekund za nami. Ja też jeszcze mam trochę czasu. Czyli dwóch zostało, tak?
Czym szybciej zgadniesz, tym jesteś wyżej w tabeli.
No tak. A, mm, <laughs> to trzeba szybciej pomyśleć jeszcze.
<laughs>
E, środkowy.
Środkowy obrońca i prawy pomocnik.
Raul Bravo. Chwileczkę, to tam jeszcze. E, jedna podpowiedź, a to się liczy do klasyfikacji, jak się...
Pamiętaj o jednej podpowiedzi.
No dobra, możesz mi coś podpowiedzieć.
Nie, nie liczy się. Prawego pomocnika ci zostawię, powiem ci o środkowym obrońcy.
No.
Ma na nazwisko, tak jak pewien kameruński napastnik ma na imię.
Jeremy... Nie, chwileczkę, co ja mówię.
I grał w Interze Mediolan, ten środkowy obrońca z Argentyny.
Walter Samuel.
Tak jest. I prawy pomocnik.
Może co, dlaczego mi ten Jeremy przyszedł do głowy?
<laughs> trzydzieści sekund do końca.
<laughs> I prawy pomocnik. trzydzieści sekund na prawego pomocnika, no to wydedukujemy spokojnie.
Jak?
Figo.
Tak jest.
<laughs>
Yy, minuta trzydzieści dziewięć. Minuta trzydzieści dziewięć, za późno zatrzymałem, tak bym estymował ten czas. A, a więc...
A wiecie, no to jest prosty skład, a mimo wszystko miałem problemy z pamięcią.
Ale myślisz, myślisz, tak. Tak jest. A więc przedstawmy.
To jest proste zadanie, umówmy się, proszę Państwa.
Przedstawmy. Casillas w bramce, prawa obrona Salgado, Pavon, Samuel, Roberto Carlos, Figo, Beckham, Helguera, Zidane, Ronaldo, Raul.
Tak. Mhm.
Tak wyglądała ta jedenastka z ławki Solari, Guti i Fernando Morientes, dwa tysiące czwarty rok. Teraz y, zmierzę czas dla takiej presji, ale oczywiście tego już nie liczymy do punktów.
Dobrze.
Wisła Kraków, trzy, dwa, jeden, poszło.
Radosław Majdan w bramce. Do dzisiaj pamiętam, że mówił, że śmierdziało, jak Real podchodził.
Mm.
E, że śmierdziało wiadomo czym, <laughs> gdy podchodził Real z atakiem. E, Majdan, Baszczyński, Stolarczyk.
Tak. Nie, z ławki.
Co? Stolarczyk z ławki wszedł. E, Franek Żuraw.
Yy, tak, tak.
Mm, Szymkowiak.
Nie.
Chwileczkę, bo to nie to. Chwileczkę, musiałem dalej pomyśleć.
Cała pomoc?
Sobol.
Nie, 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 nie ma.
Sobola nie ma. Mm, musiałem się zastanowić. Ja niedawno sobie ten mecz odtwarzałem, to jest najlepsze.
Mhm. Dwóch środkowych obrońców może.
Mm, dwóch środkowych obrońców. Głowa.
No się tak lepiej, jak mi podpowiadasz, <laughs> o kim ja zapomniałem. Głowa i...
Drugi.
I kto tam jeszcze mógł być? Polak pewnie jakiś.
Polak, Polak. Tylko na lewej obronie, nie Polak.
Mm. Mm. Kurde, żebym ja to pamiętał.
Cała pomoc.
Cała pomoc, wiem o tym. Sobola nie ma Szym.
Minuta za nami.
Kto tam jeszcze mógł być? Musiałbym się... Musiałbym się skoncentrować jakoś bardziej.
Ekspert T V P Sport na środku obrony.
Kłos.
Tak.
Wczoraj go widziałem zresztą. <laughs> To jest najlepsze. Widziałem Tomka.
Bardzo modny piłkarz Natalia Siwiec.
Gorawski, on strzelił gola przecież. No widzisz, ja pamiętam, pamiętam strzelców tamtego tego, a meczu, a nie.
Brawo. Lechia Gdańsk, Ruch Chorzów.
Surma.
Nie.
Chwileczkę, nie, Surma to nie ten czas przecież.
Skoda Shanti jeszcze chyba, tak? W Grecji, z tego co kojarzę. Super strzelał rzuty wolne. Lewy pomocnik.
Mm.
Legenda ruchu, myślę, że tak możemy powiedzieć w sumie.
Zieńczuk.
Zieńczuk w środku, Odra Wodzisław oprócz Wisły Kraków. Południowa Ameryka. piętnaście sekund.
Kan... Chwileczkę. Cantoro.
Cantoro. W środku pomocy jeszcze jeden i lewy obrońca.
W środku pomocy jeszcze jeden, widzisz, no tak pozapominałem.
pięć sekund.
Dobrze, to zostawmy. Nie, przy, nie przypomnę sobie.
Zostawiamy, tak? Kukiełka?
No jest.
I na lewej Mijajlowicz.
Siarka Tarnobrzeg. A i tak właśnie myślałem, żeby...
I chyba za niego wchodził Stolarczyk. I jeszcze Kwiek wchodził także z ławki.
Olek. A wiesz, że Mijajlowicza myślałem o nim, ale myślałem, że nie wystąpi w tym meczu?
No widzisz, tak to, tak to wyglądało.
<laughs> A widzisz.
No ale tak jak mieliśmy wcześniej, tam była minuta trzydzieści dziewięć, z tego co kojarzę, Real Madryt jedenaście wymienionych.
Tak, na ten na Realu jeszcze się byłem w stanie skupić, a tutaj to już tak sobie myślałem.
No tak, to jest, to jest presja czasu. Też z kumplami czasem się...
Presja wyniku też, prawda?
Yy, tak, dokładnie. No, bijesz się jednak o, o te laury, gdzie Mateusz Święcicki jest na szczycie i ma trzydzieści jeden sekund w zgadnięciu całego składu. Chyba jakiejś reprezentacji Polski, z tego co pamiętam.
Tak, Święty ma dobry łeb do takich rzeczy, trzeba przyznać.
Podobno jeszcze lepszy jest Dominik Guziak, więc jak kiedyś tutaj przyjdzie, to, to, to przetestujemy go.
Guziak? Tak. O! On wszystko ci wyrecytuje, on wszystko ci wyśpiewa, jak, jak, jak w Misiu Paweł Wawrzycki. Ja wam wszystko wyśpiewam.
Dzięki raz jeszcze za przybycie tutaj.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że się bawiłeś w miarę dobrze. Ten czas nam szybko zleciał. Mam nadzieję, że Wam również. Dzięki za uwagę, za obejrzenie wywiadu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oczywiście przekierowuję tam. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach.